Przed nami druga niedziela Adwentu. Ciekawe są jej czytania. Pierwsze pochodzi z księgi Barucha. Baruch był sekretarzem proroka Jeremiasza. To o tyle ważne, żeby wiedzieć, w jakim kontekście historycznym wypowiada swoje słowa. Tym kontekstem jest klęska Izraela. Wydawało się, że wszystkie nadzieje zawiodły. Państwo przestało ostatecznie istnieć. Czy na tych gruzach można coś odbudować? Nawet prorok i kapłan, niczego nie rozumiejąc, błąkają się po kraju. Czytamy w jednym z pism starotestamentalnych, kiedy mowa o klęsce Izraela. Wydawało się, że wszystko zawiodło. I Baruch co mówi? Odłóż, Jeruzalem, szatę smutku i utrapienia swego, a przywdziej wspaniałe szaty chwały, dane ci na zawsze przez Pana. Przyoblecz się w płaszcz sprawiedliwości pochodzącej od Boga. Włóż na głowę swą koronę chwały przedwiecznego, albowiem Bóg chce pokazać wspaniałość Twoją wszystkiemu, co jest pod niebem. Imię Twe u Boga na wieki będzie nazwane pokój sprawiedliwości i chwała pobożności. Podnieś się, Jeruzalem. Stań na miejscu wysokim, spojrzyj na wschód, zobacz Twe dzieci. Zgromadzone na słowo świętego od wschodu słońca aż do zachodu, rozradowane, że Bóg o nich pamiętał. Wyszli od Ciebie pieszo, pędzeni przez wrogów, a Bóg przyprowadzi ich niesionych z chwałą jakby na tronie królewskim. Albowiem postanowił Bóg zniżyć każdą górę wysoką, pagórki odwieczne, doły zasypać do zrównania z ziemią, aby bezpiecznie mógł kroczyć Izrael w chwale Pana. Na rozkaz Pana lasy i drzewa pachnące ocieniać będą Izraela. Z radością bowiem poprowadzi Bóg Izraela do światła swej chwały z właściwą sobie sprawiedliwością i miłosierdziem. Niesamowita klęska, koniec państwowości, wygnanie do Babilonii. A tu zapowiedź, że powrócą. Powrócą nie jak żebracy, powrócą w chwale. Wyszli od ciebie pieszo, pędzeni przez wrogów, a Bóg przyprowadzi ich niesionych z chwałą, jakby na tronie królewskim. Pagórki będą zrównane, żeby im się lepiej szło, drzewa będą ich ocieniać. Powrócą w chwale, w wielkiej radości. Kiedy? Ano Izrael doczekał powrotu, no chwalebnego, ale nie znaczyło to, że nie było żadnych trudności potem po powrocie. Mieli kłopoty z odbudowaniem świątyni, w ogóle zaaklimatyzowanie się w tym nowym miejscu. Ale my to odczytujemy już patrząc też w przyszłość.
I na Jezusa, który przyszedł w konkretnym czasie, i na naszą przyszłość, którą będzie koniec świata tu na ziemi, jest czasami nieciekawie, ale kiedyś będzie chwała. Tak to odczytujemy. A Ewangelia tej niedzieli o czym mówi? To bardzo dziwne czytanie. Przeczytam. Było to w 15 roku rządów Tyberiusza Cezara, gdy Poncjusz Piłat był namiestnikiem Judei, Herod tetrarchą Galilei, brat jego Filip tetrarchą Iturei i Trachonitydy, Lizaniasz tetrarchą Abileny, za najwyższych kapłanów Annasza i Kajfasza, skierowane zostało słowo Boże do Jana, syna Zachariasza, na pustyni. Obchodził więc całą okolicę nad Jordanem i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów, jak jest napisane w księdze mów proroka Izajasza: głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu, prostujcie dla Niego ścieżki. Każda dolina zostanie wypełniona, każda góra i pagórek zrównane. Drogi kręte staną się prostymi, a wyboiste drogami gładkimi i wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże. Dziwne czytanie, prawda? Początek działania proroka, ostatniego z proroków, Jana Chrzciciela. Okazuje się, że ten czas, który zapowiadał Baruch, tego cudownego powrotu, właśnie się wypełnia. W 15 roku rządów Tyberiusza, gdy Poncjusz Piłat był namiestnikiem Judei, Herod i tak dalej, i tak dalej. Ten czas, który wydawał się gdzieś odległy, gdzieś tam kiedyś w przyszłości, powtarzam jeszcze raz, Izrael powrócił do swojej ziemi, ale nie był tam specjalnie szczęśliwy. Jeśli jednak to proroctwo czytać w kluczu mesjańskim, to ten czas się wypełnił właśnie, kiedy przychodzi Pan Jezus w tych konkretnych wydarzeniach Jego życia. Zaczęło się prozaicznie. Tak samo prozaiczne bywa nasze życie. My też tych wielkich dzieł Bożych doświadczamy, kiedy prezydentem jest ten, kiedy premierem jest ten, ministrem spraw takich ktoś inny, kiedy sytuacja międzynarodowa jest taka i nie inna, prąd kosztuje tyle, a nie w konkretnych sytuacjach naszego życia przychodzi do nas Bóg. Przychodzi ze swoim zbawieniem. Daje nam ofertę dziś, ale też jednocześnie każe patrzeć w przyszłość. O tym jest mowa w drugim czytaniu. Pochodzi ono z listu do Filipian. Przepiękny list, bo Paweł chyba Filipian bardzo lubił. To było miasto byłych wojskowych, bardzo konkretni ludzie, konkretnego wsparcia mu udzielali, tacy, no właśnie, konkretni byli w tym swoim postępowaniu. I tak do nich pisze. Dziękuję Bogu mojemu, ilekroć was wspominam, zawsze, w każdej modlitwie, zanosząc ją z radością za was wszystkich, z powodu waszego udziału w szerzeniu Ewangelii od pierwszego dnia aż do chwili obecnej.
Mam właśnie ufność, że ten, który zapoczątkował w was dobre dzieło, dokończy go do dnia Chrystusa Jezusa. Słusznie przecież mogę tak o was myśleć, bo noszę was wszystkich w sercu jako tych, którzy mają udział w mojej łasce, zarówno w moich kajdanach, jak i w obronie Ewangelii uzasadnionej dowodami. Albowiem Bóg mi świadkiem, jak gorąco tęsknię za wami wszystkimi ożywiony miłością Chrystusa Jezusa. A modlę się o to, by miłość wasza doskonaliła się coraz bardziej i bardziej w głębszym poznaniu i wszelkim wyczuciu dla oceny tego, co lepsze, abyście byli czyści i bez zarzutu na dzień Chrystusa, napełnieni plonem sprawiedliwości, który przynosimy przez Jezusa Chrystusa na chwałę i cześć Boga. Ufam, że ten, który zapoczątkował w was dobre dzieło, dopełni je w dniu Chrystusa Pana. To nie jest tak, że my musimy wracać do tego, co było dawniej. Jest w Apokalipsie taki fragment, że powróć do swojej pierwotnej miłości. W liście do kościołów, do 7 kościołów, do jednego z kościołów jest takie, że powróć do swojej pierwotnej miłości. Tak może być, ale jednocześnie chyba to jest też tak trochę liniowo. To nie jest tak, że my kiedyś bardzo kochaliśmy Jezusa, kiedyśmy Go poznali, a potem było już tylko coraz gorzej i musimy wracać. Tak się może zdarzyć. Ale w wielu z nas jest inaczej. Bóg zapoczątkował w nas dobre dzieło. Byliśmy jak dzieci, niemowlęta, raczkowaliśmy. Potem zaczęliśmy chodzić. Dzisiaj jesteśmy ludźmi dojrzałymi i ta nasza miłość ku Bogu, ku Chrystusowi jest coraz doskonalsza. Coraz bardziej też doświadczona wszelakim cierpieniem, wszelakimi przeciwnościami. Musieliśmy po drodze znać mnóstwo egzaminów. Ufam, że ten, który zapoczątkował w was dobre dzieło, dopełni je w dniu Chrystusa Pana, czyli my mamy przez cały ten czas wzrastać w głębszym poznaniu i wszelkim wyczuciu dla oceny tego, co lepsze, abyśmy byli czyści i bez zarzutu na dzień Chrystusa. Po prostu całe nasze życie jest drogą ku Chrystusowi. Tak jak ksiądz wychodzi na początku tej mszy, idzie do ołtarza, jest ubrany w płaszcz, to jest, ornat jest pewnym płaszczem. On rusza w drogę ku Chrystusowi. Tak Kościół, my, wierzący, cały czas, chociaż jesteśmy z Chrystusem, cały czas do Niego dochodzimy. Do tego dnia, w którym dostąpimy zbawienia. Już ostatecznie. Już nie będzie odwrotu, nie będzie chorób, cierpienia, śmierci, łez, niczego, co złe. To wielka nadzieja. Adwent uczy nas tego wychylenia ku przyszłości. I tej nadziei się trzymajmy.